O, gdzie my jesteśmy? Ale mi głowa boli. A ciebie?
Czekaj. My jesteśmy w jakiejś...
Nie możesz się ruszać, co? O, ruszasz się. Ej, patrz, mo jakieś mosty, może tam kogoś znajdziemy.
No. A.
Chodźmy tam. Ale ja, ja nie biegnę, bo mnie, wiesz, noga boli.
Mnie też.
Ała.
Ja jestem na górze. Ej, drewno tam jest.
To zaraz zbierzemy to.
Ja tam pobiegnę.
Ała. To biegnij, ja zaraz dojdę. Bo już jestem tutaj.
Kurczę, a. Też mnie boli głowa, ale i noga też.
Widzę cię. No. Widzę cię.
A, spadłem.
Boli. A, tam jesteś. Ej, wiesz, tu jest kogoś dom. Ale jak my się tam dostaniemy? Spróbuję drugą stroną. Ała.
A.
Też trochę spadłem, ale nie było mocno. Musimy spróbować jakoś tam wejść. O, ej!
Tak.
Jestem. Tylko jak od drugiej strony jest wejście, widzę, widzę je.
Ja nie widzę.
Bo tam u góry jeszcze coś jest i tam coś wystaje, jakaś flaga tu jest.
A czekaj. A. Boli mnie głowa strasznie.
O. Kurde. Głodny jestem trochę.
Kurczę, nie mogę kamienia wykopać.
Trochę jestem głodny, wiesz.
No ja też.
Może wyruszymy pierw w podróż.
No. To chodź tam, gdzie by się rozbiliśmy i znaleźliśmy się. Bo ja już umieram prawie.
Mhm. A ja jakoś spróbuję tam dojść, zobaczę. Może znajdę to miejsce. O, jest. Kurde.
Pochodnia!
Ciekawe dlaczego jak zdejmę pochodnie, to jest tak ciemno.
No bo to pochodnia daje światło, tak.
Ja szukam jedzenia.
Dobrze. Zawsze jedzenie dobre. Nawet jak jest zgniłe. Bo zawsze trzeba coś zjeść.
Tak.
I to jest akurat prawo. Ej, lawę znalazłem.
Aha.
Po drugiej stronie, ale już do ciebie tam idę.
Znalazłem jakąś książkę.
To poczekaj, jeszcze jej nie czytaj już.
Ale po angielsku ona jest.
Zaraz zobaczę. Idę w tamto miejsce, gdzie się, wiesz, odrodziliśmy. Ej, kurę znalazłem.
Ja chyba widzę cię.
O, ja też cię. Trochę zimno, a słońce jest.
No masz tu tą książkę.
O jest. Nie wiem. Ale to jest mi wcale niepotrzebne.
Ja idę tam na górę. Ja wykopię drewno.
Dobra. Ja idę po to jedzenie.
Dobra.
Jesteś bardzo głodny?
Nie.
O Jezus, ja ta... Nie, ja nie dojdę tam.
Ja dojdę tam. Może. Jestem.
Ja idę w tamto miejsce, gdzie ja tą lawę znalazłem. Może też mnie znajdziesz tam. Może mnie znajdziesz.
Jestem w górach nadal jeszcze.
No ja też jestem w górach. O.
Ciężko. Pod górę.
Mhm, dokładnie. Jestem na... Oj. Jestem na górze.
Jak tam weszłeś?
Znaczy nie na samej górze. A... Jestem coraz bardziej głodny.
A jestem coraz bardzo, wiesz.
Ja zaraz chyba umrę.
To zbierz jedzenie szybko.
O, drewno tu jest. I chyba mi się uda zrobić zupkę. Nie, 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 nie uda mi się.
Zamek! Pomoc!
O, krowa widzę. Krowę.
Nie da się tego... Ja, za... ja zabiję tą krowę. I świnia. Dwie świnie.
No.
Wezmę trochę dla ciebie.
Znalazłem coś.
Ej, wyleciała mi jakaś głowa. Zaraz ci ją pokażę. Znaczy znalazłem ją.
Nie uwierzysz mi, co znalazłem.
Co?
Wielką, dużą grotę.
Grotę?
Tak.
To też spróbuję wejść do tego zamku. Kolejna świnka. Wezmę ją dla ciebie, a to sobie zjem.
Mi nie musisz dawać jedzenia.
O Jezus, deszcz.
Znalazłem kurę.
To weź ją zjedz sobie. Ja mam jedzenie.
Ja też już mam.
Spróbuję wejść do tego zamku.
Dobra.
Aj.
Ja mam drewno.
To dobrze, zawsze się drewno przyda.
Pajęczyna chyba też.
Tak, pajęczyna też się przyda. Pajęczyna zawsze dobra.
Ja będę mógł chyba zrobić grzybkę, zup, zupę z grzybów.
To jak ci się uda zrobić, to zrób trochę więcej.
Dobra. Biorę grzyby i biorę się do gotowania.
Dobra. Jak tam wejść?
Noc się robi.
Widzę. Przetrwamy to.
A ci nie.
Ale... O Jezu. Ale mnie głowa boli.